Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak korzystać z wbudowanego inteligentnego domu Thread Matter na telefonie Pixel dziesięć Pro. Na początku musimy przejść do sklepu Play i zainstalować aplikację Google Home. Wygląda ona w taki sposób. Wybieramy ją i instalujemy. Jeżeli mamy już ją zainstalowaną, najlepiej sprawdzić, czy jest na pewno zaktualizowana. A następnie możemy sobie ją otworzyć. Gdy już to zrobimy, wybieramy sobie opcję Rozpocznij, następnie decydujemy się na to, czy chcemy zezwolić aplikacji na powiadomienia, czy też nie. Wybieramy konto, z którego chcemy korzystać, dajemy OK. Następnie włączamy sobie Bluetooth lub też nie musimy go włączać, jeżeli nie chcemy. Możemy dać dostęp do lokalizacji. Możemy też wybrać opcję tylko tym razem i za każdym razem, kiedy będziemy wchodzić do aplikacji, będziemy dawać dostęp do lokalizacji. Wtedy aplikacja nie będzie miała tego dostępu przez cały czas. Gdy już wejdziemy do naszej aplikacji, możemy zobaczyć zakładkę Ulubione, Urządzenia, Automatyzacja, Aktywność czy też Ustawienia. Jeżeli chcemy dodać urządzenie właśnie Thread Matter, będziemy musieli przejść do opcji Urządzenia, następnie Dodaj i tutaj mamy opcję Urządzenia obsługujące standard Matter. Teraz wybieramy sobie opcję, żeby zezwolić naszej aplikacji na dostęp do kamery i skanujemy kod Q R naszego urządzenia, które chcemy dodać do aplikacji Home Google. Gdy już to zrobimy, wtedy ono się wyświetli tutaj, a my będziemy mogli nim normalnie sterować. Będziemy mogli je też dodać do ulubionych i tak dalej. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!